Szczęść Boże, dzień dobry. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Kolejna niedziela Wielkiego Postu. Ym, idziemy tropem liturgii, liturgii słowa i tego, co przeżywa Kościół danego wielkopostnego dnia. Mocna dziś Ewangelia, bo słyszymy w liturgii fragment drugiego rozdziału Ewangelii według świętego Jana, gdzie jest świadectwo o tym, jak Jezus robi porządek w świątyni. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki, gołębie. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu ojca mego nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój mnie pochłonie. To nie znaczy, że sprzedawano te zwierzęta na ofiarę w samym przybytku. Tu są dyskusje, gdzie to mogło mieć miejsce. Bardzo ciekawy komentarz spotkałem gdzieś, utrzymujący, że być może to sprzedawanie zwierząt na ofiarę miało miejsce w tej części dla nieżydów. To bardzo ciekawy trop i że Pan Jezus, usuwając, tak, wyrzucając stamtąd tych sprzedających, przywraca miejsce tym, którzy nie wyznają Boga prawdziwego, ale coś ich ciągnie do Boga i mogą być na tym dziedzińcu pogan. No, bardzo ciekawa interpretacja. Drodzy, trzeba wiedzieć, że Żydzi przybywając do Jerozolimy składali ofiary, ale oni ich nie taskali z domu tam, het, het, gdzieś z Galilei, tak? No po prostu je kupowali na miejscu, tak? Nabywali i potem ofiarowali, tak? Przez ręce kapłanów, tak? I tu nie chodzi o samą sprzedaż, o to, że te zwierzęta były, tylko w niewłaściwym miejscu.
Nienależycie to wszystko było poukładane. O to Panu Jezusowi chodzi. I kiedy tak na to popatrzymy, to możemy wyciągnąć bardzo wiele wniosków dla siebie najpierw w tej pracy naszej osobistej, wielkopostnej. To jest wezwanie do tego, żebyśmy zrobili porządek w swoim sercu. Że są obszary, które powinny należeć do Boga, albo obszary, które powinny być poświęcone czemuś, a są zarzucone zupełnie czymś innym, tak? Może na przykład powinieneś więcej spać, odpoczywać, a yy, wciąż nie masz czasu, tak? Może więcej modlitwy powinno być, dlatego że wciąż nie masz czasu na modlitwę. Może jakaś przestrzeń twoich relacji jest nieuporządkowana yy, i wciąż nie masz czasu na, na, na ludzi, na bliskich, na przyjaciół. Yy, to Pan Jezus domaga się tego, żeby dać daną część tego twojego wnętrza, twojego serca, twojego życia odpowiednim adresatom, tak? Żeby rzeczywiście był w nas porządek. Tak jak w świątyni izraelskiej jest miejsce najświętsze, przybytek, tak? Ołtarze, gdzie składa się ofiarę, tak? Gdzie, gdzie jest część dla mężczyzn, część dla kobiet, tak? Ten dziedziniec pogan też, tak? I to tworzy pewną kompozycję, to żeby ta kompozycja była w nas. Dlatego wzywam Ciebie, siebie, porządkuj swoje życie, wprowadzaj ład, zrób porządek. Ale to jest też wezwanie dla Kościoła. I tu Was proszę, byśmy się modlili za Kościół, ale też byśmy na tyle, na ile potrafimy, możemy, jest to w zasięgu naszej ręki, byli apostołami czego? Tego, by robić miejsce dla ludzi. Czy nie jest czasem tak, że ci, którzy tacy są bardzo pobożni, tak chcemy tak poprawnie wszystko, żeby było, że gdzieś stajemy się zamknięci na tych, którzy nie potrafią, nie chcą jeszcze, a jednak szukają? Czy może jakimiś naszymi przywarami, przyzwyczajeniami, tym, że nam jest ze sobą dobrze, yy, zabieramy przestrzeń, która powinna być dla tych, którym jeszcze nie jest dobrze, którzy jeszcze Boga nie znają, Pana Jezusa nie znają? Pomyśl o tym. Yy, Zadaniem? Zrób porządek w sercu, w życiu. No może w szafie też. Pozdrawiam. Dobrej niedzieli.
Dzisiaj trzeci weekend wyzwań. Waszym celem będzie wykonanie dwudziestominutowego spaceru, a w trakcie tego spaceru musicie poszukać jakiegoś drzewa, jakiegoś miejsca przy ścianie i wykonać te ćwiczenia, które zobaczycie na filmiku. Pozdrawiam!